Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, 26 października. Dziś dzień ferialny czwartej klasy oraz wspomnienie świętego Ewarysta, papieża i męczennika. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Francja. Po wizycie papieża Franciszka w Marsylii, diecezja rozesłała osobom, które zarejestrowały się, aby wziąć udział we mszy papieskiej, wiadomość mailową następującej treści. 57 tysięcy na stadionie i bardzo niewielu darczyńców. Bez waszej darowizny nie będziemy w stanie pokryć kosztów spotkań śródziemnomorskich, a zwłaszcza mszy świętej na stadionie Orange Velodrome, co było ogromnym wydatkiem. Już teraz dziękujemy za przekazanie darowizn i niniejszego wezwania do przekazania datków wszystkim bliskim Państwu osobom. Każda darowizna się liczy. Tak zwane spotkania śródziemnomorskie, które odbyły się w Marsylii w dniach od 18 do 24 września, między innymi po to, by, jak mówiono, stawić czoła wyzwaniu nierówności, a także wesprzeć imigrantów, kosztowały diecezję 2 300 000 euro. Diecezja liczyła na zebranie 500 000 euro z tacy na mszy na stadionie. Jednak, jak poinformował ksiądz Roman Lusz, zbliżyliśmy się do zwykłej średniej, czyli darowizny w wysokości około 4 euro na dawcę, co daje w sumie około 250 tysięcy euro. Brazylia. W Brazylii, obecnie największym pod względem liczby ludności katolickim kraju na świecie, aborcja jest dozwolona w trzech przypadkach. Jeśli ciąża jest wynikiem gwałtu, jeśli zagraża życiu matki oraz w przypadku ciężkiej choroby dziecka, czyli podobnie jak w Polsce od października roku 2020. W roku 2017 Partia Socjalizmu i Wolności złożyła skargę do Najwyższego Sądu Federalnego Brazylii, argumentując, że penalizacja aborcji jest sprzeczna z konstytucyjnymi prawami kobiet. Sąd rozpoczął rozpatrywanie zarzutu 23 września bieżącego roku. Na razie swój głos mogła oddać tylko jedna z 11 sędziów, pani Rosa Weber, która poparła zabijanie nienarodzonych dzieci. Wtedy na wniosek innego sędziego posiedzenie zostało zawieszone i przełożone na późniejszy termin. Według niedawnego sondażu 52% Brazylijczyków jest przeciwnych aborcji, a w październiku w całym kraju odbyły się liczne demonstracje na rzecz prawa do życia. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Ewarysta, papieża i męczennika. Ewaryst był piątym papieżem. Urodził się około roku 30 w Betlejem i tam spędził dzieciństwo. W Betlejem przyjął również chrześcijaństwo, a następnie przybył do Rzymu. Jego pontyfikat rozpoczął się około roku setnego. Co do długości jego trwania źródła nie są zgodne. Papież Ewaryst dał podwaliny pod Kolegium Kardynalskie. Podczas jego pontyfikatu duchowieństwo umocniło się, wzrosła także liczba wiernych. Ewaryst zdecydował również, że zgodnie z tradycją apostolską małżeństwo powinno być zawierane publicznie i za błogosławieństwem kapłana. Gdy Ewaryst trafił do więzienia, strażnicy pilnujący go byli zdumieni jego radością, która brała się z jego uprzywilejowania, gdyż za takie uważał to, że będzie mógł cierpieć i oddać życie za Chrystusa. Święty Ewaryst zginął śmiercią męczeńską przez ścięcie za czasów panowania cesarza Trajana około roku 107. W tym samym czasie śmierć poniósł święty Ignacy Antiocheński. W ikonografii święty Ewaryst przedstawiany jest z mieczem lub szopką. Watykan. Opublikowana 4 października przez papieża Franciszka adhortacja apostolska Laudate Deum, będąca kontynuacją encykliki Laudato Si, w paragrafie 66 zawiera warty uwagi cytat. Czytamy: Bóg zjednoczył nas ze wszystkimi swoimi stworzeniami, jednak paradygmat technokratyczny może odizolować nas od naszego otoczenia i sprawić, że zapomnimy, że cały świat jest strefą kontaktu. Ten cytat brzmi dziwnie, ale jeszcze dziwniejsze jest to, że zawiera on odnośnik do książki Kiedy gatunki się spotykają, autorstwa pani Donny J. Haraway. To urodzona w roku 1944 amerykańska, jak sama się określa, cyberfeministka, ekofeministka, feministka postludzka i postgenderystka. Cechą charakterystyczną jej twórczości jest rozszerzanie teorii gender na kwestie technologiczne, takie jak modyfikacja ludzkiego ciała. Jej popularność rozpoczęła się w roku 1985, gdy opublikowała w Przeglądzie Socjalistycznym swój Manifest dla cyborgów – Nauka, technologia i feminizm socjalistyczny. To chyba niedobrze, że w swojej adhortacji apostolskiej papież Franciszek cytuje takie źródła.
To była sprawka czwarta, a po niej informacja uwagi warta. W dniach od 28 października do 5 listopada w wybranych polskich miejscowościach odbywać się będą spotkania ze zgromadzeniem sióstr pocieszycielek. W trakcie spotkań siostry będą dzieliły się pięknem życia zakonnego i odpowiadały na pytania, szczególnie niewiast i dziewcząt. Zgromadzenie Sióstr Pocieszycielek Najświętszego Serca Jezusowego jest stowarzyszeniem zakonnym o prostych ślubach publicznych, czyli ślubach ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Szczególnym celem zgromadzenia jest praktykowanie oraz rozszerzanie nabożeństwa do Boskiego Serca Jezusa. Obowiązkiem sióstr jest modlitwa o powołania kapłańskie oraz o uświęcenie kapłanów. Celem apostolatu jest uczestnictwo w formacji katolickiej, zwłaszcza dzieci i młodzieży żeńskiej. Pomoc w różnorodnym apostolacie księży, szczególnie w nauczaniu katechizmu i formacji doktrynalnej, nie zapominając o misjach, gdy opatrzność daje ku temu sposobność. Więcej informacji znajdziesz w linku znajdującym się w opisie dzisiejszego programu. Być może któraś niewiasta odkryje swoje powołanie do życia zakonnego. Mozambik. Prowincja Cabo Delgado od ponad 5 lat zmaga się z przemocą ze strony zbrojnych grup dżihadystów. 15 września terroryści powiązani z państwem islamskim dokonali masakry co najmniej 11 chrześcijan. Rzeczywista liczba ofiar może być jednak wyższa, ponieważ wielu z tych, którzy przeżyli, odniosło poważne obrażenia. Według brata Bonaventury, katolickiego misjonarza działającego w tym regionie, terroryści przybyli do wioski Nakitenge wczesnym popołudniem i otoczyli całą ludność. Następnie oddzielili chrześcijan od muzułmanów według nazwiska i pochodzenia etnicznego i otworzyli ogień do chrześcijan. Z kolei raport opublikowany 20 września przez organizację Pomoc Kościołowi w Potrzebie donosi o powtarzających się porwaniach chrześcijanek, które zostają niewolnicami seksualnymi dżihadystów, chyba że wyprą się swojej wiary i przyjmą islam. Od roku 2017 ataki islamistów w regionie spowodowało śmierć blisko 3300 osób, z czego połowę stanowili cywile, oraz wysiedlenie 800 tysięcy osób. Australia. Arcybiskup Anthony Fisher z Sydney stwierdził w kontekście synodu o synodalności, że jeśli wysuwana propozycja jest sprzeczna z Ewangelią, to nie pochodzi od Ducha Świętego. W wywiadzie dla Catholic News Agency powiedział: Duch Święty jest Duchem Chrystusa, jest Duchem Ojca i Syna. Zatem zawsze będzie mówił tylko to, co jest zgodne z tym, co Chrystus objawił nam w tradycji apostolskiej. Chrystus dał nam wszystko, czego potrzebujemy do naszego zbawienia. Przekazujemy to z pokolenia na pokolenie. Hierarcha w ten sposób odniósł się do spotkań w małych grupach delegatów synodalnych, nazwanych na stronie internetowej synodu rozmowami w duchu i opisanych jako dynamika rozeznawania w kościele synodalnym.
62-letni arcybiskup Sydney przestrzegł także przed zrzucaniem różnych opinii, interesów, lobby i frakcji na Ducha Świętego. Polska. Pani Maria Miduch, doktor judaistyki, zaangażowana w inicjatywę o nazwie W kierunku Soboru Jerozolimskiego II, międzynarodowy i międzydenominacyjny ruch mający na celu pojednanie pomiędzy Żydami i nieżydami, została niedawno dyrektorem Salezjańskiego Instytutu Teologicznego w Krakowie, który kształci kleryków dla tego zakonu. Nominacja wywołała entuzjazm redaktora Jarosława Dudały z Gościa Niedzielnego, który w wywiadzie z panią Marią wykrzyknął: Proszę mnie uszczypnąć, bo chyba śnie. Naprawdę została pani dyrektorem Salezjańskiego Instytutu Teologicznego? Redakcja Sprawek Okiem Katolika nie podziela entuzjazmu pana redaktora. Natomiast nam również wydaje się, jakby to był sen, tylko że niestety z tych złych. Feminizacja kadry z pewnością nie przyczyni się do wzrostu powołań, a konieczność angażowania świeckich kobiet nie świadczy najlepiej o stanie zakonu. Ponownie Polska. Niezastąpiona Gazeta Wyborcza opublikowała na swojej stronie internetowej wywiad z holenderskim pisarzem Ilią Leonardem Pfeifferem, zatytułowany Każdy 1000 uchodźców z Afryki to 1000 klientów, którzy kupią buty, jedzenie i ubranie. Podtytuł artykułu brzmi: Albo wpuścimy do Europy świeżą krew, czyli imigrantów, albo zostaniemy parkiem rozrywki dla bogatych Azjatów i Amerykanów. Pan Holender podzielił się także interesującymi spostrzeżeniami dotyczącymi walki o klimat. Według mnie lockdown pandemiczny był czymś w rodzaju próby generalnej przed tym, co musi się wydarzyć, żeby skutecznie walczyć z katastrofą klimatyczną. Powstrzymanie zmiany klimatycznej, czysto teoretycznie mówiąc, wymagałoby podobnych rozwiązań jak lockdown, ale nie przez 2, tylko przez 10 czy 20 lat. Interesujące, czy jest to tylko wyobraźnia pana Holendra, czy może odczytanie zamiarów miłościwie nam panujących smutnych panów globalistów. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś o kryzysie w Kościele i Bractwie Kapłańskim świętego Piusa X. Hierarchowie trzymający dziś władzę w Kościele wydają się mocno przyspieszać zmiany i coraz mniej kryć się ze swoimi zamiarami. W związku z tym coraz więcej duchownych zaczyna wypowiadać się publicznie na temat kryzysu w Kościele. Coś, co jeszcze do niedawna było dla wielu tematem tabu. Być może wychodzili z założenia, że nie należy chwiać już i tak rozchwianą łodzią, a być może wybierali tak zwany święty spokój. Dziś tematem tabu być przestaje. Jedni kapłani mówią, że wszystko idzie zgodnie z wolą Ducha Świętego i że papież robi dobrze. Na przykład dwóch polskich jezuitów nagrywa podcast, w którym tłumaczą, dlaczego papież tak walczy o sprawy ekologii i że krytykom brak jest zaufania i posłuszeństwa. Inni kapłani, niektórzy po raz pierwszy, mówią na głos: dzieje się źle.
Tych pierwszych ja nie traktuję serio. Za dużo tam słyszę myślenia życzeniowego, skrótów myślowych, zawoalowanych czasem coraz mniej starannie tez sprzecznych z nauką Kościoła. Tych drugich chciałbym bardzo zachęcić do odwagi, by nie poprzestawali na półprawdach. Nie da się rozwiązać problemu bez odnalezienia jego źródeł. Dlaczego wymaga to odwagi? Ponieważ nie ma dojścia do źródeł problemu bez odkłamania ostatnich kilku dziesięcioleci. A to może po pierwsze uderzać w miłość własną, gdyż trzeba będzie zmienić zdanie, a niekiedy, co nieuniknione, publicznie przyznać się do błędu. Oprócz miłości własnej, szczera i rzetelna analiza sytuacji może też uderzyć w poczucie bezpieczeństwa, które może się, daj Boże, tylko na chwilę zachwiać, gdy odkryje się stopień, w którym tkwiło się w błędzie. W Kościele katolickim od 54 lat istnieje Bractwo Kapłańskie świętego Piusa X. I jeżeli chodzi o sam Kościół, trudno mi znaleźć inną, nazwijmy to inicjatywę, która poddana była takim socjotechnicznym atakom. Nie przesadzę, gdy powiem, że w czasach mojego dzieciństwa złym lefebrystą straszyło się dzieci. Wystarczy jednak odrobina odwagi i pewna otwartość umysłu na prawdę, a następnie uczciwa analiza prawdziwej historii bractwa i jego relacji z resztą Kościoła, szczególnie z Rzymem, by zobaczyć, jak niesprawiedliwe i kłamliwe są do dziś powtarzane przez niektórych księży opinie na temat bractwa. Przyznanie się do błędu może oprócz wspomnianych miłości własnej i poczucia bezpieczeństwa uderzyć także w poczucie winy, ponieważ znaczna część duchowieństwa wydawała się przez dziesięciolecia uznawać, że względem bractwa nie obowiązuje ósme przykazanie i że w tym przypadku wolno przekazywać niesprawdzone informacje, nie bacząc, że może być to wspomnianym w tym przykazaniu fałszywym świadectwem. Wystarczy odrobina odwagi, otwartości umysłu i uczciwej analizy. I chciałbym zaprosić Cię, mój drogi słuchaczu, do przedyskutowania tezy, którą stawiam. Brzmi ona tak. Choć prawdopodobnie dziś poza Bractwem Kapłańskim świętego Piusa X jest zbawienie, to nie ma poza nim rozwiązania kryzysu, w którym znalazł się Kościół. Kościół przetrwa, bo to obiecał Pan Jezus, ale w jakiej skali tego nie wiemy. Nie przetrwa to wszystko, co nie jest z prawdy, a nie jest z niej wszystko to, co przeczy dwutysiącletniej tradycji przez duże T. Kościół musi zwrócić się ku własnej doktrynie, musi zwrócić się ku tradycji, a jej powiernikiem, przechowującym ją dla Kościoła jest Bractwo Kapłańskie świętego Piusa X. Czy można wyobrazić sobie powrót Polski do swojej chrześcijańskiej misji, nastanie w niej społecznego panowania Chrystusa i triumf niepokalanego serca Maryi Panny nad wszelkimi herezjami głoszonymi także w naszym kraju, jakimkolwiek sposobem omijającym prawdę, czyli tradycję katolicką? W przypadku innej opinii proszę Cię, mój drogi słuchaczu, o podanie argumentów rozumowych. Będę bardzo uważnie czytał komentarze pod tym odcinkiem. Szczególnie do rzeczowej dyskusji zapraszam kapłanów, których mam zaszczyt gościć w gronie słuchaczy.
Wszystkich natomiast naprawdę zachęcam do słuchania kazań na kanałach Tradycyjne Kazania oraz FSSPX Polska, ponieważ wiara bierze się ze słuchania. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz. Byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. A może zechcesz wysłać link do tego odcinka znajomemu. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim patronom bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Ewaryście, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.